Witajcie w szóstym odcinku moich fotograficznych opowieści. Już za kilka dni Wigilia, tym bardziej mi miło, że jesteście tutaj ze mną i mimo całego przedświątecznego szaleństwa, przygotowań i wszelkich spraw z tym związanych, macie ochotę posłuchać, co w tym tygodniu dla Was ciekawego przygotowałam. A w tym odcinku będziecie nie tylko słuchać, ale przede wszystkim oglądać fotografie, które znać trzeba, bo nie wypada ich nie znać, bo stały się nieśmiertelne, bo są kultowymi fotografiami, które mocno zapisały się na kartach historii fotografii. Zatem namawiam Was na to, abyście zaparzyli sobie kawę lub herbatę i zrobili dosłownie kilka minut przerwy od tego przedświątecznego szaleństwa. Obiecuję, że warto. Pamiętacie, jak w podcaście o fotografii postmortem wspomniałam o Joseph Nicéphore Niépce? Tak, dokładnie tym, którego uznaje się za ojca fotografii. Widok z jego pracowni Legras w Saint-Loup-de-Vernet to pierwsza pozycja na mojej liście fotograficznych lektur obowiązkowych. W czasie swoich eksperymentów z kamera obscura, czyli takim prostym przyrządem optycznym pozwalającym na uzyskiwanie rzeczywistych obrazów, no właściwie niczym innym jak pierwowzorem aparatu, Niépce zaczął eksperymentować z materiałami światłoczułymi. Udawało mu się wówczas uzyskiwać co prawda negatywowy obraz na papierze, jednakże był on na tyle nietrwały, że musiał zacząć eksperymentować z płytami metalowymi i kamiennymi, które pokrywał światłoczułym asfaltem syryjskim, ten twardniał pod wpływem światła, a te nienaświetlone części asfaltu Niépce usuwał następnie przy pomocy olejku lawendowego. Taką technikę, zwaną również heliografią, wykorzystał właśnie do utrwalenia w roku 1826 budynków gospodarczych i pól, które rozciągały się za oknem jego pracowni. Wielu badaczy próbowało odtworzyć eksperymenty Niépce'a, z zaciekawieniem dochodząc do tego, jaki właściwie był czas ekspozycji na światło. Większość z nich wskazuje na okres kilkunastu godzin. Z tego, co pamiętam, w opublikowanym w bodajże 97 roku artykule Jean-Loup Mariner wyrażał przypuszczenie, że ten czas wynosił nawet od 40 do 60 godzin. Nie wiem, ale z pewnością jest to fotografia, która znacząco wpłynęła na rozwój fotografii w ogóle i dlatego trzeba ją znać. Numer 2, czyli śniadanie na szczycie drapacza chmur.
Oj, myślę, że każdy z Was przynajmniej raz spotkał się z tym zdjęciem. 11 budowniczych jedzących śniadanie na metalowej belce zawieszonej, uwaga, na 69. piętrze budynku na wysokości 260 metrów. Robi wrażenie, prawda? Zobaczcie, że oni nie mają nawet żadnych zabezpieczeń. Zdjęcie zostało zrobione 20 września 1932 roku przez fotografa dokumentującego powstawanie budynku Rockefeller Plaza. Tak naprawdę do końca nikt nie wie, kto jest autorem tego zdjęcia. Autorstwo przypisywano co prawda Charlesowi Ebbetsowi, ale stuprocentowej pewności co do tego już prawdopodobnie nigdy nie zdobędziemy. To zdjęcie stało się symbolem rozwijającego się Nowego Jorku i właściwie jest nim do dziś. Poza tym ukazuje pewną beztroskę, a pamiętajmy, że były to czasy wielkiego kryzysu. Zapewne jest to zdjęcie ustawiane, jak większość w tamtych czasach. Poza tym wciąż budzi wiele kontrowersji co do swojej autentyczności. Jedni biorą je za faktyczne, inni zarzucają manipulację, jakoby budowniczy siedzieli na belce znajdującej się na ziemi, bo na takiej wysokości przy znaczącym już wietrze ciężko jeść kanapki, a co dopiero mówić o paleniu papierosa. No i do tego ta jasna łuna wokół panów, ale właściwie czy to ma znaczenie? Ważne, że to już kultowa fotografia z budującym wówczas serca przekazem i dlatego nawet warto ją znać. Numer 3, czyli afgańska Mona Lisa. Fotografia bezsprzecznie kojarzona z National Geographic. Był rok 1985, kiedy świat obiegło zdjęcie dwunastolatki w obozie dla uchodźców w Pakistanie. Zdjęcie to wykonał Steve McCurry. Zielonooka dziewczynka z luźno zarzuconą na głowę czerwoną chustą, której twarz wyraża wręcz morze emocji. Jestem pewna, że znacie. Co widzicie w jej twarzy? Strach, przerażenie, niepewność? Owszem, ale dlaczego? W czasie, gdy została wykonana fotografia, dziewczynka chodziła do nieformalnej szkoły prowadzonej w obozie. Tymczasem McCurry dostał zgodę na wykonanie fotografii afgańskich kobiet. Sharbat, bo tak ma na imię modelka ze zdjęcia, została wywołana, a właściwie poniekąd zmuszona do zapozowania przez nauczyciela jako jedna z ostatnich. Tę płochliwość w oczach niech tłumaczy fakt, że Sharbat pochodziła z pasztuńskiej rodziny, gdzie kobieta nie ma prawa spojrzeć w oczy obcemu mężczyźnie. Zapewne to było powodem pojawienia się tak niesamowitej energii na tej fotografii i oczu, których moim zdaniem o których ciężko zapomnieć. Co ciekawe w historii tej fotografii, Steve po wielu latach, jako że przyniosła mu ona niesamowitą sławę i całkiem niezłe pieniądze, postanowił odszukać dziewczynkę ze zdjęcia. Pojechał do obozu, gdzie znajdowało się jeszcze kilka osób, poznał kogoś, kto znał jej brata i tak trafił do wioski, w której mieszkała. Wiele kobiet uważało się za dziewczynkę ze zdjęcia, aż wreszcie trafił na tę jedyną. Sharbat Gula doskonale pamiętała moment, w którym McCurry ją sportretował, jednakże mimo że jej twarz znał już przez tyle lat cały świat, ona sama zobaczyła to zdjęcie dopiero po 18 latach. Fotografowi przyniosło ono ogromne pieniądze. Sharbat nigdy nie dostała za nie żadnej gratyfikacji. Fotografia została sprzedana na aukcji w Polsce za ponad 283 tysiące złotych. To rekordowa cena i najdroższe zdjęcie zlicytowane w Polsce. Numer 4, czyli Albert Einstein pokazujący język. Ktoś mógłby pomyśleć, że ta kultowa fotografia, którą możemy znaleźć teraz praktycznie wszędzie, to efekt Photoshopa, no bo jak taki tęgi umysł byłby w stanie tracić czas na głupoty? Przecież to nie przystoi. A jednak geniusz poza godnym podziwu intelektem posiadał również takie cechy jak dowcip i brak oporów zarówno przed zabawą, jak i lekceważeniem rygorów. Taki otwarty umysł, który doprowadził go do wiekopomnych odkryć. Autorem fotografii jest Arthur Sass. Przedstawiony na zdjęciu Einstein ma 72 lata i właśnie obchodzi swoje urodziny. Sass fotografował geniusza w czasie jego urodzinowego przyjęcia na Uniwersytecie w Princeton. Okazuje się, że z pana Alberta był niezły łobuz. Oryginalna odbitka tej fotografii została sprzedana kilka lat temu za bagatela 74 tysiące dolarów. Numer 5, czyli obraz buntownika. Che Guevara, który bardzo długo uchodził za rewolucjonistę. Dziś jego słynną podobiznę można zobaczyć praktycznie wszędzie, na koszulkach, muralach, plakatach. To zdjęcie stało się ikoną popkultury. Gdy w 1960 roku Amerykanie zatopili statek z dostawą radzieckiej broni, zginęło wiele osób. Ich pamięć uczcił nawet sam Fidel Castro. W tłumie przybyłych na miejsce katastrofy znajdował się właśnie Che. To wówczas Alberto Korda wykonał jego dwa słynne portrety. Nie wiedział jeszcze wtedy, że bohater jego fotografii odegra nie do końca tak świetlaną rolę, jakiej on by się spodziewał.
Numer 6, czyli portret ryczącego lwa. Pewnie zastanawiacie się, skąd ten lew, gdy na fotografii siedzi sobie nikt inny jak Winston Churchill. Powiem wam, że wprost uwielbiam to zdjęcie. Pan Winston, brytyjski polityk, bezwzględny mąż stanu, nieustępliwy mówca, wybitny strateg, pisarz i historyk, malarz, premier Zjednoczonego Królestwa i laureat Nagrody Nobla. W 2002 roku w plebiscycie organizowanym przez BBC został uznany za najwybitniejszego Brytyjczyka wszechczasów. Bali się go wrogowie i nie tylko. Jego mocny charakter dawał o sobie znać na każdym kroku, nawet w kwestii fotografii. Pan Winston Churchill nie znosił wręcz fotografii i nienawidził do nich pozować. Cudowny klient. To zdjęcie zostało wykonane w 1941 roku w Ottawie przez kanadyjskiego fotografa Józefa Karsza. Nie było wyjścia, Karsch poszedł na całość, dzięki czemu stworzył portret idealny. Widać na nim wszystkie ważne cechy jego modela. A jak to zrobił? Z zaskoczenia. W chwili, gdy Churchill palił cygaro i nie chciał nawet słyszeć o tym, aby je odłożyć, fotograf z impetem wyrwał mu je z ręki. Wściekły i zaskoczony pan Winston podparł się i spojrzał na fotografa tak, jakby dawał mu znać, że są to ostatnie minuty jego życia. W ten sposób powstała fotografia zwana ryczącym lwem. Dla mnie rewelacja. Przy okazji powiem Wam, że tego typu zachowania to często stosowana praktyka. W moim rodzinnym albumie jest fotografia mojej kilkuletniej wówczas mamy, która udała się z babcią na sesję do atelier przesławnej wówczas fotografki gwiazd Zofii Nasierowskiej. Pani Zofia to bardzo ciekawa, inspirująca postać dawnych lat, niezwykle utalentowana fotograf. Zachęcam do zapoznania się w internecie z jej twórczością. Na początkowych zdjęciach sesji moja mama siedzi sobie zadowolona, bawiąc się jakąś tam zabawką, którą dostała w studio. Ostatnie zdjęcie natomiast to obraz zszokowanego, rozgoryczonego i płaczącego dziecka. Pani fotograf, niczym ten Karsch z opowieści o Churchillu, wyrwała mojej mamie zabawkę z ręki. Domyślacie się zapewne, jak to wszystko się skończyło. Powstała jednak jedna z najciekawszych fotografii tej sesji, chociaż myślę, że w dzisiejszych czasach już by to tak łatwo i miło nie przeszło. Numer 7, czyli rozwiana Marilyn Monroe. Jest rok 1955. Marilyn staje na kracie wentylacyjnej metra. Podmuch powietrza unosi jej plisowaną spódnicę, a aktorka nie wykazuje nawet najmniejszego wstydu wynikającego z tej sytuacji. Ba, wręcz przeciwnie, korzysta z chwili i bawi się nią.
To wszystko rozgrywa się na planie filmowego hitu Słomiany Wdowiec. Swoje 5 minut złapał wtedy mało znany wówczas fotograf Arthur Felling. Zdjęcia obiegają cały świat i rozpoczynają współpracę Felling-Monroe, czyniąc z Marilyn symbol i ikonę pożądania. Dziś każda odbitka tej fotografii osiąga rekordowe sumy, podobnie zresztą jak sama sukienka, którą kilka lat temu sprzedano za blisko 13 milionów złotych. Numer 8, czyli człowiek, który w pojedynkę zatrzymał kolumnę czołgów. 5 czerwca 1989 roku świat na chwilę wstrzymuje oddech. Chińczyk, który w odpowiedzi na akcję tłumienia studenckich protestów na Placu Niebiańskiego Pokoju wychodzi naprzeciw powracającej kolumny czołgów, z dnia na dzień staje się symbolem wolności i walki o ludzkie prawa. Autorem fotografii jest Jeff Widener, pracujący dla Associated Press. Zdjęcie wykonał z 6. piętra z balkonu swojego pokoju w Beijing Hotel. Podobno o mały włos nie udałoby mu się wykonać tego ujęcia, bo w jego aparacie zabrakło kliszy. Gdy to spostrzegł, szybko wysłał swojego asystenta po kolejną rolkę. Tożsamość pana ze zdjęcia nie jest znana do dziś. Nie wiadomo też, czy został za ten czyn uwięziony, a może nawet pozbawiony życia. Tak czy inaczej, umieszczono go na liście Times 100, najważniejsi ludzie stulecia, tuż obok Winstona Churchilla i naszego Jana Pawła II. Numer 9, czyli coś z naszego polskiego podwórka. Słynna fotografia Zbigniewa Religi tuż po przeprowadzeniu pierwszego przeszczepu serca. Widzimy na nim profesora, ewidentnie wykończonego 23-godzinną operacją, siedzącego na sali operacyjnej obok będącego w narkozie pacjenta i monitorującego pracę jego serca. Co ciekawe, myślę, że około roku temu widziałam w telewizji wywiad z tym człowiekiem, który leży na stole. Pan Tadeusz Żytkiewicz, bo tak nazywa się ten człowiek, żyje i ma się dobrze, będąc już solidnie po 80. W rogu sali widać śpiącego ze zmęczenia asystenta profesora. To zdjęcie gada, jak mówią żargonem fotografowie, czyli jest typowym przykładem tego, jak za pomocą jednej fotografii można opowiedzieć całą historię. Fotografię wykonał James Stanfield, fotograf National Geographic. Numer 10, czyli czołówka wytwórni Metro Goldwyn Mayer. Znacie? No pewnie, że znacie. Ryczący lew to od lat symbol amerykańskiego kina. W czasie kręcenia czołówki w 1928 roku powstało jedna z wybranych przeze mnie historycznych fotografii.
Widzimy na niej wytresowanego przez Mela Kunca lwa o wdzięcznym imieniu Jackie w trakcie kręcenia czołówki. Prawdziwego gwiazdora, bo sam lew zagrał w ponad 100 filmach, wliczając w to słynnego Tarzana. Wówczas nagrano również na gramofonie jego rozpoznawalny ryk. Jackie nie był jednak pierwszym lwem, którego wizerunek wykorzystano w czołówce. W latach 1917-1924 jako pierwszy występował lew Slats. W latach 1927-34 Telly Caffey. Od 1934 do 1956 roku Tanner, następnie przez 2 lata George i od 1957 roku lew Leo, który swoją drogą dorobił się pseudonimu Szczęściarz po tym, jak przeżył trzęsienie ziemi i zatonięcie statku, którym go transportowano. Nieprawdą są również plotki, że kiedykolwiek ktokolwiek ucierpiał przez któregoś z lwów na planie. Mam nadzieję, że te historie Wam się podobały i inaczej spojrzycie na pokazane przeze mnie zdjęcia następnym razem, gdy je zobaczycie. Celowo w tym przedświątecznym okresie wybrałam fotografie, które raczej nie kojarzą się z niczym złym, przykrym czy smutnym. Ale trzeba wiedzieć, że jest mnóstwo przeróżnych, czasem ciężkich fotografii, które jeszcze mocniej zasługują na miano tych najważniejszych. Jeśli będziecie wykazywali zainteresowanie tym tematem, z przyjemnością kiedyś Wam o nich opowiem. Tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam zdrowych, radosnych i szczęśliwych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze. Odpoczywajcie i cieszcie się sobą, cieszcie się każdą wolną chwilą z bliskimi. Róbcie dużo zdjęć, czasem o tym zapominamy, a po wielu latach będziecie szczęśliwi móc wracać do tych chwil. Życzę Wam również wspaniałego nowego roku. Niech będzie dla nas wszystkich szczęśliwszy i bardziej łaskawy. Spełniajcie marzenia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w nowym 2021 roku. Dziękuję, że tu ze mną jesteście.